Pochwalony Jezus Chrystus. Nowy tydzień, wstajemy na chwałę Bożą. Chcemy żyć z Chrystusem i pełnić Jego wolę. Dzisiaj Pan Jezus przypomina bardzo ważną prawdę, o której zapominamy w naszej codzienności. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. To jest bardzo ważne zdanie, o którym zapominamy, bo myślimy sobie, że jednak to my w naszej ojczyźnie podziałamy i będziemy prorokami. Ta ojczyzna nasza to nasza rodzina. Ta ojczyzna nasza to to miejsce, w którym, które jest naszej pracy. I, i często jest tak, że no tam nie jesteśmy prorokami. Ale jak ktoś to samo, co my byśmy chcieli powiedzieć, usłyszy od kogoś z boku. Wiesz, jest taka fajna wspólnota. Już różaniec może pomóc. Jak my byśmy to powiedzieli, to by nas wyśmiali. Ale w konkretnej potrzebie ktoś tam obcy gdzieś powiedział, że to pomaga i widzimy nagle osoba w pracy, osoba w rodzinie zaczyna się modlić, a my jesteśmy zdziwieni, bo spotkali proroka, ale nie ze swojej ojczyzny. Kogoś z boku, kto dotknął czegoś, co przeżywają, czegoś, co jest ich trudem, ale nie chcą posłuchać kogoś znajomego. Nie chcą posłuchać męża, żony, ojca, matki. Tylko to musi powiedzieć ktoś z boku, ktoś, kto też ma jakiś wpływ, ale, ale jest z boku. I to, co Pan Jezus teraz dzisiaj przypomina, warto do tego wracać, bo to uspokaja. To nas troszeczkę zwalnia z tego, że tak bardzo odpowiadamy za małżonka, za, za dziecko. Potrzebujemy modlić się za nich. Ale dobrze jest zrozumieć, że nie my jesteśmy upominającymi we wszystkim. Że my mamy dbać o relacje, o to, żeby być obok, być wsparciem. Nawet na drodze odchodzenia od Pana Boga. Być w relacji i w tej relacji jest, tu jest miłość. Boli czasem to, co dziecko robi, to, co żona czy mąż robią. Boli, bo odsuwają się od Pana Boga. Natomiast y, kochaj mimo to. To jest nasze zadanie. I oby spotkały proroka na swojej drodze, który pokaże, powie jedno słowo, które zawróci je. O to trzeba się modlić, aby ktoś spotkał proroka na swojej drodze. Jak ktoś mnie pyta, jak mam się modlić za syna, za córkę, którzy odchodzą, proś Boga, aby spotkali proroka na, na swojej drodze i wiedz, że to nie będziesz ty. Do tego was zachęcam. Takiej otwartości w myśleniu to jest Ewangelia, która uspokaja nasze niepokoje, nasze bóle. I, i tak trzeba zaufać Jezusowi. On też był nieprzyjęty w swojej ojczyźnie. Idziemy za Nim. Chcemy naśladować dobrego Pana. I na tę drogę naśladowania wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj mamy Dzień Kobiet i drogie Panie, Chcę Was wyściskać bardzo mocno z tego powodu. Chcę Wam podziękować za to, jakie jesteście, że kapłani, że ja możemy się od Was uczyć wiary. Możemy się uczyć, co to znaczy pobożność, co to znaczy być przy Jezusie, spędzać z Nim czas. W tym podejściu takim męskim tak bardzo brakuje tego po prostu być. I uczymy się tego od Was. Dziękuję Wam za to. Rozwijajcie tę kobiecość, wrażliwość i piękno, które jest w Was. Bądźcie święte, bądźcie zawsze blisko Maryi. Na kanale Mocni w Duchu Live dzisiaj rozpoczyna rekolekcję ojciec Zygmunt Kwiatkowski. Rekolekcję o Najświętszym Imieniu Jezus. Tutaj na tym kanale warto tam wejść. O osiemnastej dzisiaj po różańcu, o siedemnastej trzydzieści różaniec i potem rekolekcję. Zapraszam. A teraz pomódlmy się. Pasja. Niech nam ta pieśń towarzyszy.